Dziś na filmiku przewiercanie podkładki. To jest podkładka na otwór czternastkę. My postaramy się zrobić otwór szesnaście milimetrów, czyli delikatne rozwiercenie. No i zamocujemy sobie tutaj konik. Możemy dać tak centymetr, centymetr od podkładki, bo mamy i tak tutaj możliwość dojechania w przypadku tokarki o cztery centymetry. Także tu śmiało centymetr przed można dać. Nie za bardzo luźno. O, tak akurat. No, sprawdzamy, czy stabilnie to wszystko jest. Wiertło jest skręcone. No, podkładka grubości trzech milimetrów złapana tutaj wewnętrznie. No i spróbujemy. Zwolnimy. Trochę zwolniliśmy, żeby nie pędzić tak. Ok. Tak, szesnastka. Chodziło mi o to, żeby weszło to w pręcik szesnastkę, który przed chwilą bazowałem. Ok.